Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Paweł Śliwa. Wybiła godzina dziesiąta, więc rozpoczynamy bieżącą analizę techniczną. Przypomnę, poranki to jest dzień, kiedy sięgamy po waluty, no i oczywiście DAX-a. Zaczynamy od DAX-a. Przypomnę, że DAX się odbił od żółtej strefy w okolicach, no ja nazywam ją piętnastu tysięcy, a czy tak naprawdę trzeba byłoby tutaj potraktować ją jako raczej zakres czternaście osiemset piętnaście tysięcy. Notowania wracają do obszaru konsolidacyjnego. Ja może trochę tu uporządkuję, czyli tego zakresu, w którym przebywały między szesnastym a dwudziestym ósmym marca, czyli pomiędzy czternaście sto pięćdziesiąt mniej więcej a czternaście tysięcy pięćset. No i widać po dzisiejszym otwarciu, że jest chyba chęć na to, żeby spróbować przetestować to lokalne wsparcie, czyli czternaście sto pięćdziesiąt. Ta czarna świeca, która niedawno się zakończyła, no zostawia tutaj jasną interpretację, że jest problem z wyjściem górą powyżej tego zielonego obszaru. Myślę, że największym sprawdzianem to i tak i tak będzie dotarcie do trzynaście osiemset i tutaj dowiemy się, czy będzie większa chęć na wyprzedaż na tym indeksie, ale też trzeba liczyć się z tym, że przynajmniej lokalnie czternaście sto pięćdziesiąt, ja może to poprawię, żeby wszyscy mieli jasność, że to nie jest czternaście sto siedemdziesiąt, aczkolwiek no trzeba tu zachować pewną precyzję, czy też tolerancję bardziej, o tak może, bo zejście poniżej czternaście sto pięćdziesiąt utworzy pierwszy niższy dołek w ramach tego swingu zaznaczonego tutaj na czerwono. Ja próbowałem to tutaj rysować linię trendu wzrostowego, ona już jest przełamana i dotyczy to właśnie o tego swingu, który ma swój początek i koniec opisany tą czerwoną linią. Także nowy niższy dołek zasady już w jakiś sposób też determinuje nam konieczność spoglądania gdzieś tam bardziej na południe. To, co możemy zrobić, to oczywiście wyznaczyć jeszcze geometryczną zależność wynikającą z równości korekt, no bo jest taka niepisana zasada, którą ja stosuję, że tak długo jak korekty nie są większe, przepraszam, jak tak długo jak w tym przypadku fale spadkowe nie są większe, no to trend, trend wzrostowy ma szansę się utrzymać. No i tutaj się potwierdza, że w okolicach czternaście sto pięćdziesiąt trzeba zwrócić szczególną uwagę, bo tam ta równość korekt będzie, czy mamy wsparcie i jednocześnie geometryczną zależność. Według mnie to jest dość istotne. Euro U S D. Wyszło na chwilę powyżej jedenaście, jeden jedenaście, dziesięć, jedenaście dwadzieścia, zatrzymując się pięćdziesiąt sześćdziesiąt pipsów wyżej, dotykając linii mierzenia kierunkowego z wyższego interwału. No to rodzi oczywiście kierunek południowy i widać, że poniedziałkowe otwarcie rozpoczynamy wyprzedażą wspólnej waluty europejskiej. No teraz pytanie, jak cena zachowa się w okolicach jeden dziesięć, bo jak na razie to jest jedno z najbliższych wsparć. Ja przypomnę, że ten swing oznaczony na czerwono może być ruchem korekcyjnym. Jeżeli tak, no to spadki poniżej jeden dziesięć otwierają drogę na jeden zero dziewięć, a potem jeden zero osiem i właściwie mamy wypełnioną strukturę impulsu spadkowego. Jednak mimo wszystko ja poczekałbym na jeden zero dziewięć osiemdziesiąt, jeden dziesięć, tak mniej więcej, czyli tutaj, gdzie rozpoczął się ten ostatni rajd wzrostowy. Zobaczymy, czy to nie pojawi się ruch powrotny w stronę ruchu, w stronę swingu, który, znaczy w stronę miejsca, które już zaznaczałem wcześniej, ale z tamtego poziomu to się nie zdarzyło, czyli powrót do jeden jedenaście, czyli żeby pojawił nam się kolejny punkt odniesienia jako potencjalny szczyt. On nie musi tu się pojawić, bo od razu może być przełamanie, ale zwracam uwagę, że po wyjściu na, pod koniec marca powyżej tej górnej pomarańczowej linii nie było tam za bardzo jakiegoś retestu jeszcze, więc zobaczymy, czy takowy się nie pojawi. Słupki M A C D na wykresie czterogodzinnym są już ujemne, no to oczywiście potwierdza tendencję spadkową. W przypadku wykresu dziennego, no to to już mówiłem, że ta czerwona kreska opisująca te ostatnie zachowanie z ostatnich tygodni, zachowanie ceny może być ruchem korekcyjnym, co w konsekwencji może się przełożyć właśnie na atak na jeden zero osiem. Na razie nie sięgam wyżej, bo tak jak mówię, zobaczymy, co się wydarzy w okolicach jeden dziesięć i tutaj będziemy, myślę, że mądrzejsi, czy popyt będzie na tyle adekwatny, żeby sięgać tam po stronę. Funt brytyjski miał okazję rozpędzić się do wyższych wartości, to się działo za sprawą tej małej niebieskiej strefy, czy też po prostu jeden trzydzieści jeden siedemdziesiąt czy jeden trzydzieści jeden osiemdziesiąt. Ponieważ notowania w tej chwili są z drugiej strony, no to sytuacja bliźniacza jak trochę jak na eurusd, czyli z drugiej strony już tutaj jest przetestowane, więc otwarta jest droga tak naprawdę, żeby spojrzeć w stronę jeden trzydzieści. Sytuacja zmieniłaby się na korzyść posiadaczy długich pozycji, jeżeli ponownie udałoby się wyjść powyżej jeden trzydzieści jeden siedemdziesiąt, wtedy ja będę swój wzrok kierował w stronę bliżej jeden trzydzieści cztery. Kanadyjczyk. Spora przecena, właściwie dynamiczna, o tak bym to powiedział, po próbie dotarcia w okolice jeden dwadzieścia dziewięć. W szybkim tempie notowania spadły tutaj, gdzie mieliśmy ostatnie dołki, czyli jeden dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. No i widać małe wyhamowanie, tak jakby rzeczywiście ktoś tutaj próbował podkupywać tego dolara amerykańskiego. Na razie nie jest to jeszcze zjawisko trwałe, bo nie przekłada się na wyjście na jakieś wyższe poziomy, raczej bym nazwał to ruchem konsolidacyjnym. Ale patrząc z perspektywy takich mniej znaczących punktów odniesienia, to można byłoby odnieść wrażenie, że dolar rzeczywiście ma szansę chociażby na chwilę się umocnić, rozbudowując tą strukturę za sprawą jeden dwadzieścia, jeden dwadzieścia pięć uda się z tego zrobić, no trochę za wysoko, jeden dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt bardziej. Ja sięgnąłem tam bardziej w lewo na wykresie dziennym, tam były stosowne dołki, ale widać też, że i na czterogodzinówce w tej chwili pojawiają się tutaj lokalne wyhamowania w tej wyższej żółtej strefie, więc można założyć, że i swing ekwiwalentny do tej struktury wykresu H cztery tutaj się mogły pojawić. Ograniczenie jeden dwadzieścia sześć, dalej ja na razie nie sięgnę. Mieliśmy jeden przypadek szybkiego i gwałtownego testowania tych okolic po szybkim wyjeździe umacniającym dolara. Równie szybko podaż ściągnęła cenę w okolicy jeden dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, więc mam wrażenie, że tutaj może się sporo też po tym, w tym kontekście zadziać. Jen japoński. Przypomnę, że on jest bardzo wysoko. Tam mieliśmy ogromny rajd umacniający dolara amerykańskiego do jena. On w tej chwili, no nie jestem pewien, czy próbuje się konsolidować, bo dla mnie konsolidacja to byłoby raczej coś, co bardziej podąża w bok. Mamy dość głęboką korektę do sto dwadzieścia jeden dwadzieścia. Udało się przełamać sto dwadzieścia dwa, co otwiera drogę. Ja to pokażę no może na H jeden, bo przy tej dużej zmienności te wyższe interwały, nawet H cztery, troszeczkę tutaj zasłaniają, czy też zaburzają nam percepcję postrzegania tych potencjalnych punktów odniesienia, a jednym z nich w ostatnim czasie ja bym wskazał sto dwadzieścia dwa trzydzieści, sto dwadzieścia dwa czterdzieści, no bo tutaj zostawiane są lokalne godzinowe dołki, więc jeżeli ktoś zakłada przecenę dolara amerykańskiego, to na pewno powinno się to wiązać z przełamaniem tej czerwonej poziomej linii. Aktualnie seria wyższych szczytów, wyższych dołków po odbiciu od sto dwadzieścia jeden dwadzieścia, więc to potencjalnie sugeruje, że ten trend wzrostowy dolarowy może być kontynuowany. Aczkolwiek ja jestem raczej zwolennikiem, że będzie problem, żeby wyjść powyżej sto dwadzieścia pięć, ponieważ te wzrosty były tak szybkie, jest to jednocześnie miesięczne ograniczenie, jeżeli Państwo sobie spojrzycie na wysokie interwały, to, to ma swoje uzasadnienie i raczej bym się spodziewał, że wcześniej czy później dolar w okolicach sto szesnaście powinien się powinien wylądować, żeby przetestować to przełamany, ten przełamany opór. Zwróćcie Państwo uwagę, że tutaj nie ma żadnego powrotu. Notowania jednym swingiem praktycznie idą do góry i tutaj nie ma żadnego dołka, a wcześniej mieliśmy serię szczytów, więc aż się prosi, żeby gdzieś bliżej. No, zobaczymy, jak jeszcze precyzyjnie te notowania gdzieś tutaj wróciły. To jest kwestia oczywiście, myślę, że długich tygodni, to się nie zadzieje jutro czy pojutrze, bo tutaj ta przestrzeń to jest dobre sześć czy siedem figur, a zmienność w obrębie dziennym, ta w wariancie wyższym, no to jest kwestia około jednej figury, czyli to już łatwo policzyć, że to jest kwestia sześciu siedmiu dni, czyli w tym przypadku mówimy o półtorej tygodnia, więc na pewno tu potrzeba sporo czasu. Szybki rzut jeszcze okiem na euro P L N, który umacnia się i chyba rzeczywiście ciągnie P L N, umacniając się w stronę cztery pięćdziesiąt dwa, czyli miejsca, w którym rozpoczęto cztery pięćdziesiąt, w którym rozpoczęły się te wzrosty z końca czy też z trzeciej dekady lutego. Tym samym będzie zdyskontowany cały ten wzrost. No i tutaj dowiemy się, co dalej, bo w zależności od tego, jaka będzie reakcja, ale ja spodziewam się tutaj przynajmniej chwilowych wzrostów, jeżeli notowania się tu pojawią, no to będziemy sięgali do poziomu cztery pięćdziesiąt sześć albo cztery sześćdziesiąt trzy, przynajmniej tak uczy historia, szczególnie jeżeli spojrzymy sobie na te wyższe interwały, to nawet ten cztery sześćdziesiąt trzy wydaje się być bardziej racjonalny. No ale najpierw cena musi systematycznie tworzyć nam nowe, niższe dołki i przełamywać kolejne wsparcia, żebyśmy w ogóle mogli w tamtą stronę spojrzeć. W przypadku U S D P L N droga dość daleka do trzy dziewięćdziesiąt dwa, ale całkiem możliwe, że tam się znajdzie też U S D P L N. Z prostej przyczyny żółta górna strefa to jest bardzo ważny opór, zresztą tutaj ja sięgam do wiosny dwa tysiące dwudziestego i widać, że tam po ustabilizowaniu szczytów notowania w szybkim tempie skierowały się na południe, właśnie w stronę przynajmniej trzy dziewięćdziesiąt dwa, a potem nawet trzy sześćdziesiąt pięć. Na razie nie sięgam tak nisko, bo według mnie to jeszcze nie jest ten czas, ale zdyskontowanie całych tych wzrostów, podobnie jak i na eurplnie z, z końcówki lutego, no tutaj według mnie jest czymś, czego można byłoby oczekiwać. Oczywiście w wyższych strukturach, bo to nie jest kwestia jednego czy też dwóch dni. Zdanie zmienię, jeżeli notowania wyjdą na trwałe powyżej cztery dwadzieścia pięć, cztery dwadzieścia sześć, tak, no to wtedy tego typu ruchy spadkowe gdzieś tam odłożymy sobie trochę na bok. No dobrze, z mojej strony tyle. Ja zapraszam oczywiście na dwunastą, tam sięgamy po kolejne instrumenty, czyli grupę surowcową o piętnastej zostają nam jeszcze indeksy. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.